The more you buy, the more you save. That's the only thing you have to understand.
Witam Was niezmiernie, niezmiernie miło. Po przełomowym GeForce RTX 4060 Ti przyszła kolej na najtańszego przedstawiciela ADY, mianowicie RTX 4060. Wiele osób czekało na tę premierę. Nie przez przypadek największy odsetek użytkowników GPU stanowią ci z końcówką 60. Co tym razem dostajemy za niespełna 1550 zł, 3072 jednostki CUDA, 96 TM. To wszystko okraszone jest 8GB pamięcią GDDR6 na 128-bitowej magistrali, a zapomniałbym o interfejsie, którym jest PCI Express 4.0 x8. Na plus wypada TDP, które jest równe 115 W. Zegar układu graficznego w boost ma sięgać 2460 MHz, zaś pamięci 2125. W tym miejscu powinienem powiedzieć coś więcej na temat posiadanej wersji RTX 4060, ale nie mogę. Jak to nie możesz? Ktoś ci zabrania? No w sumie to tak, muszę trzymać się podpisanego NDA. Nvidia od pewnego czasu ustala dwie daty publikacji prasowych. Pierwsza z nich tyczy się kart graficznych, których cena nie wykracza poza MSRP, w tym przypadku 1549 zł. Kolejnego dnia możemy publikować testy kart droższych, nawet o 200-300 zł, a Nvidia to robi z wiadomego powodu, po prostu chce uniknąć krytyki za nie do końca dobry, poprawny stosunek performance per watt. Tak się złożyło, że ja do testów otrzymałem dwie karty, które są droższe, które kosztują ponad 1549 zł i dziś nie mogę nic o nich mówić. Jutro już z kolei wszystko. <laughs> Także nic nie mówię o tych kartach, ale test tak czy siak w takiej formie się pokaże. Do dzieła. Jak wypada RTX 4060 względem swojego poprzednika? No cóż, bardzo podobnie. Jak 2 lata temu 3060 w starciu z modelem 2060. Różnice Full HD sięgają 18% w 1440p ze względu na uboższy podsystem pamięci nieco ponad 15%. Nowa karta zielonych wygrywa za to rywalizację z RX 7600, ale to dlatego, że odjeżdża Radeonowi w Doomie, a także w Control, gdzie karta czerwonych o podobnym stopniu inwalidztwa technicznego miewa ogromne problemy z poprawnym działaniem nawet pod 1080p. W innych grach konfrontacja ta nabiera większego smaczku, szczególnie że za Radeona zapłacicie 200 mniej. Co zatem stanowi problem dla RTX 4060? Obecność na rynku przecenionego RTX 3060 Ti. Ten dostępny jest dziś w podobnej cenie co wprowadzona 4060, oczywiście nie wspierając przy tym DLSS 3 z FG, ale za to wyprzedzając świeżaka o blisko 15%. Kolejną ze spraw jest duża strata 4060 do 4060 Ti. Sięga ona w 1080p nawet 24%.
Z pewnością wśród Was znajdą się osoby, które będą chciały kupić RTX 4060 do starszych komputerów, pod starsze procesory, które nie wspierają PCI Express generacji numer 4. I tak się składa, że udało mi się przetestować we wszystkich grach to, jak się sprawuje właśnie RTX 4060 na starszej generacji PCI w konfrontacji z nowszą, z tą domyślnie obsługiwaną PCI 4.0. Okazuje się, że wypada lepiej niż RTX 4060 Ti. Nie było tak dużych kwiatków jak przy poprzednim teście. Teraz mogę Wam to przytoczyć. Te największe różnice w Control to niespełna 4%. Jeśli chodzi o Dooma, to była piątka, w Far Cry różnica była największa, bo zbliżyła się niebezpiecznie do 10%. W innych tytułach wyniki są bardzo, bardzo zbliżone. To czasem ten sam wynik lub bardzo podobny. Z reguły jednak różnica nie przekracza 3-4% na korzyść PCI Express 4.0. Czy 8-gigabajtowy VRAM w roku 2023 na karcie za 1500 zł jest cool? No cóż, swoją opinię wydałem już w teście 4060 Ti, która była kartą droższą, która także bazuje na 8-gigabajtowym VRAMie i dość wąskiej szynie pamięci. I tutaj to wygląda podobnie, ba, nawet Hogwarts Legacy w ustawieniu 1080p Ultra z włączonym ray tracingiem wyłączał się, także mamy pewną nowość działania sterownika NVIDII. Więcej problemów zdarzyło się pod rozdziałką 1440p, gdzie frame time, szczególnie w Doomie, a także w Horizon Zero Dawn, był na poziomie RTX 3060 lub niżej tego poziomu, co już informuje nas o skali problemu podsystemu pamięci. Także w pewnym względzie pod 1440p ta karta może mieć problemy.
Z nimi się spotkacie, szczególnie kiedy będziecie porównywać tę kartę do rozwiązań z zasobniejszym VRAM-em, ale także z lepiej pracującym podsystemem pamięci, jeśli chodzi w ogóle o szynę, a także pamięć GDDR6. Bez wątpienia istnieje jedna kategoria, w której nową kartę zielonych należy tylko chwalić. To pobór energii, niższy aż o 50 W od 12-gigabajtowej wersji RTX 3060 i świeżynki AMD w postaci RX 7600. Nvidia doskonale zdaje sobie z tego sprawę, dlatego w prezentacji o nowej karcie nie zabrakło wyliczeń dotyczących zużycia i kosztu eksploatacji następcy RTX 3060. Prawda jest taka, że podsumowanie o RTX 4060 nie będzie tak krytyczne, jak było wobec 4060 Ti, no bo jest to jednak model wyprzedzający swojego poprzednika Full HD o 18%. W 1440p te różnice są mniejsze na poziomie 15%. Dostajemy DLSS 3, FG i zdecydowanie lepszą efektywność energetyczną. Jakby nie było, na papierze to wygląda nieźle i to wszystko za niewiele wyższą kwotę zakupu, jeśli porównamy dziś cenę 3060 12GB z RTX 4060. Natomiast to nie jest karta, która w jakiś sposób oczarowałaby rynek. To nie jest model, który staje się drugim RTX-em 2060. 3060, pamiętam do dziś, była bardzo rozczarowującą premierą po tym wielkim boomie 2060. Jednak nie przyniosła sporego przełomu i to samo możemy mówić o 4060. Tyle, że oprócz tej zmiany wydajności, która była podobna w zasadzie do tego, co otrzymaliśmy po przesiadce z 2060 na 3060, bo mówimy o okolicach 20%, no oprócz tego dostajemy jeszcze kwestię DLSS 3 z FG, który w niektórych grach może dać nam takiego boosta. I mówię to całkowicie od serca, to są moje wnioski potestowe. Aczkolwiek przechodzimy do jeszcze innych takich minusów czy bolączek związanych z RTX-em 4060. Na papierze jest to karta po prostu gorsza od 3060. Obcięta szyna, obcięty VRAM, obcięte CUDA, ten stosunek CUDA ADY do tych najwyższych topowych układów, no to wszystko jakby wypada po prostu źle, a otrzymujemy to za tą samą kwotę, za jaką otrzymaliśmy na starcie 3060. To jest ta kwestia dosyć paląca i problem, który faktycznie gdzieś tkwi w naszej głowie, tkwi w głowach recenzentów i musimy o tym mówić. Nvidia nawarzyła sobie piwa, produkując bardzo dużo kart z rodziny Ampere. I dziś widzimy tego skutki, bo na półkach sklepowych dalej zalega mnóstwo 3060, 3060 Ti, nawet 3070, chociaż to skala jest trochę mniejsza.
I obniżając ceny tych produktów prowadzi do tego, że premiera takiej 4060 nie jest jakimś super, hiper wydarzeniem. Ba, AMD oczywiście robi to samo. I okazuje się, że w cenie niewiele wyższej od RTX 4060 można nabyć kartę wydajniejszą, nawet o kilkanaście procent w standardowej rasteryzacji, otrzymać po prostu produkt wydajniejszy, który wypada lepiej. I tak samo wygląda to w przypadku RTX 4060 Ti i dlatego też Nvidia chce się bronić efektywnością energetyczną, tymi wszystkimi wskazaniami, które pokazują, ile możecie zaoszczędzić z biegiem czasu na użytkowaniu tej karty w gamingu i ewentualnie ile zyskać po włączeniu DLSS 3 z FG i cieszyć się dużo wyższym komfortem rozgrywki, komfortem, bo niekiedy ten komfort bywa różny po włączeniu Frame Generation. I to tak wydaje mi się, że ubiera cały ten temat w jedno, pokazuje z każdej strony, jak ta karta wypada. Myślę, że jeszcze sobie o niej porozmawiamy w jednym z materiałów. Zbiorę, myślę, że wszystkie te opinie recenzentów. Sam jestem ciekaw, jak ta karta będzie oceniana, bo naprawdę może być bardzo różnie oceniana. Nie zdziwię się, kiedy będzie jej przydzielana ósemka nawet w skali od 0 do 10. Nie zdziwię się też, kiedy będzie ona poddawana takiej krytyce jak 4060 Ti, chociaż ja uważam, że nie jest to akurat zasadne i że ta karta broni się lepiej od modelu z dopiskiem Ti, który jest bardzo, ale to bardzo nieudany w kontekście tego, co prezentuje. Więc tutaj akurat taki plusik może, że ta premiera nie jest tak fatalna, jak mogłoby się wydawać i pod pewnymi względami ta karta się broni. Natomiast dopóki te starsze karty, z korzyścią oczywiście dla użytkowników, będą zalegać na półkach, dopóki ich ceny będą spadać, bo takie są wyprzedaże, no to 4060 szału nie robi. I tyle. Do zobaczenia, mówił Lipton.